Wiesław, coś taki markotny? Nie wiesz? Benek nie żyje. No coś ty? Jak to? Wrócił przedwczoraj do domu, wypił, położył się do łóżka, zapalił papierosa, pościel się zajęła. I spalił się? Nie. Zdążył okno otworzyć i wyskoczyć. I połamał się na śmierć? Nie. Straż wezwał. Strażacy rozciągnęli takie koło z gumy i tam skoczył. Pękło? Nie, jakoś tak się od tego odbił i z powrotem skoczył do chałupy. I się spalił. Nie, odbił się od framugi i spadł. Rozbijając się? Otóż nie. Stał tam wóz strażacki. Z plandeką. Trafił w to, odbił się i znowu wskoczył do okna. Zginął? Nie. Spadł, odbił się znów od tej gumy i wleciał do mieszkania. O rzesz, ja pierniczę. To jak ten Benek zginął? Zastrzelili go, bo ich zaczął wkurzać.